Witajcie, drodzy widzowie. Dziś opowiem wam historię, która wydarzyła się nie tak dawno temu, w miejscu, które dla wielu z nas mogłoby być codziennym azylem, w restauracji, która dla pewnej kobiety była czymś więcej niż tylko miejscem na posiłek. Ta historia nie jest zwykłą opowieścią o jedzeniu czy obsłudze klienta. To historia o szacunku, o odwadze, o tym, jak czasami musimy stanąć w obronie własnych zasad, nawet gdy wszystko wokół wydaje się sprzysięgać przeciwko nam. Pozwólcie, że zabiorę was w tę podróż krok po kroku, bo choć zaczyna się zwyczajnie, szybko okazuje się, że kryje w sobie coś znacznie głębszego. Nasza bohaterka, Karoline, jest kobietą, którą wielu z nas mogłoby znać. Może to sąsiadka, może koleżanka z pracy, a może ktoś, kogo mijamy na ulicy, nie zdając sobie sprawy, jak wiele siły kryje się w jej spokojnej postawie. Karoline nie jest typem osoby, która szuka konfliktów. Wręcz przeciwnie. To ktoś, kto ceni spokój, rutynę i miejsca, w których czuje się jak w domu. Jednym z takich miejsc był dla niej Oak Room, lokalna bistro, które odwiedzała od lat. Nie była to byle jaka restauracja. To było jej sanktuarium, przestrzeń, gdzie mogła się zrelaksować, odetchnąć po trudnym dniu i po prostu być sobą. Wyobraźcie sobie miejsce, które znacie jak własną kieszeń, gdzie kelnerzy witają was po imieniu, gdzie zapach świeżo pieczonego chleba miesza się z cichym szumem rozmów, a widok za oknem jest jak znajoma pocztówka z waszego życia. Dla Karoline Oak Room było właśnie takim miejscem. Dzień, o którym wam opowiem, zaczął się jak każdy inny. Był 15 marca 2025 roku. Zwykły dzień, jakich wiele. Karoline właśnie skończyła spotkanie biznesowe, jedno z tych, które zostawiają w głowie chaos myśli i lekkie zmęczenie. Potrzebowała chwili dla siebie, a Oak Room wydawało się idealnym wyborem. Wchodząc do środka, od razu poczuła ten znajomy zapach. Ciepły, lekko drożdżowy, unoszący się w powietrzu jak obietnica czegoś dobrego. Usiadła przy swoim ulubionym stoliku, tym w rogu przy oknie, skąd zawsze miała najlepszy widok na Main Street. To był jej punkt obserwacyjny. Stąd widziała, jak zmienia się okolica, jak powstają nowe budynki, jak otwierają się sklepy, a czasem nawet jak małe parady maszerują ulicą w rytmie lokalnej orkiestry. Tego dnia usiadła, rozłożyła menu i zaczęła skanować je wzrokiem, choć dobrze znała, co zamówi. Grillowanego łososia z pieczonymi warzywami, swoje stałe danie, które zawsze przynosiło jej poczucie komfortu. W tle słychać było delikatny brzęk kieliszków, ciche rozmowy innych gości i lekki szelest kroków kelnerów. Wszystko wydawało się takie jak zwykle, przewidywalne, spokojne, swojskie. Karoline lubiła tę przewidywalność. W świecie pełnym chaosu i niepewności Oak Room było jej ostoją, miejscem, gdzie mogła się zatrzymać i na chwilę zapomnieć o wszystkim, co działo się na zewnątrz. Złożyła zamówienie, uśmiechnęła się do kelnera i już wyobrażała sobie, jak smakuje jej posiłek. Ale wtedy coś się zmieniło.
Zauważyła nową twarz wśród personelu, wysokiego mężczyznę w średnim wieku z ogoloną twarzą i eleganckim garniturem. Nie widziała go wcześniej, ale nie było to nic niezwykłego. Nowi pracownicy przychodzili i odchodzili, a Oak Room, choć pełne stałych bywalców, czasem zatrudniało świeże twarze. Nie zwróciła na niego większej uwagi, przynajmniej nie wtedy. Minęło kilka chwil, zanim ten mężczyzna podszedł do jej stolika. Stał blisko, może trochę za blisko, a jego postawa była sztywna, jakby przygotowywał się na coś trudnego. Przepraszam, powiedział, a jego głos był niski, ale stanowczy. Karoline podniosła wzrok, lekko zdezorientowana. Tak? Odpowiedziała, sądząc, że może źle go usłyszała. Przepraszam, ale będę musiał poprosić cię o odejście, powtórzył, tym razem bardziej zdecydowanie. Karoline zmarszczyła brwi. Przepraszam? Zapytała, pochylając się lekko do przodu, wciąż niepewna, czy dobrze rozumie. Musisz już wyjść, powiedział ponownie, a w jego tonie było coś, co nie pozostawiało miejsca na negocjacje. W tym momencie czas jakby się zatrzymał. Karoline rozejrzała się po restauracji. Inni goście zerknęli w jej stronę, ich spojrzenia były chłodne, ale nikt nic nie powiedział. Czuła, jak jej serce bije trochę szybciej, ale nie dała tego po sobie poznać. Nie była typem osoby, która robi sceny. Nigdy nie lubiła dramatów, nie szukała uwagi. Ale coś w tej sytuacji ją uderzyło. To nie było zwykłe nieporozumienie. To nie była prośba kelnera o przesunięcie się na inne miejsce, czy uwaga o jakiejś drobnej niedogodności. To było coś innego. Coś, co sprawiło, że poczuła się wyobcowana w miejscu, które od lat traktowała jak swój drugi dom. Czy możesz mi powiedzieć dlaczego? Zapytała spokojnie, choć w jej głowie kłębiły się pytania. Mężczyzna zawahał się, jakby nie spodziewał się, że zada to pytanie. Przez chwilę wyglądał, jakby chciał się wycofać, ale zamiast tego stał tam, z rękami splecionymi przed sobą, a jego oczy były zimne i nieprzeniknione. Nie muszę wyjaśniać, odpowiedział krótko, a jego słowa brzmiały jak mur, który nagle wyrósł między nimi. Karoline poczuła, jak jej tętno przyspiesza, ale wciąż zachowywała spokój. Widziała już w życiu różne sytuacje, niezręczne, trudne, czasem absurdalne, ale to było inne. To nie pasowało do niczego, co znała. Tak naprawdę myślę, że musisz, odparła, a w jej głosie pojawiła się nuta autorytetu. Przychodzę tu od lat. Nigdy nie byłam tak traktowana. Jeśli zamierzasz poprosić mnie o wyjście, zasługuję na wyjaśnienie, tak jak każdy inny klient. Mężczyzna zacisnął usta w cienką linię. Spojrzał przez ramię na menedżera, który stał przy drzwiach kuchennych i obserwował ich uważnie.
Karoline znała tego menedżera. Zawsze był uprzejmy, zawsze zatrzymywał się, by zapytać, jak się ma, czy wszystko w porządku. Dlaczego teraz nie interweniował? Dlaczego pozwalał, by ta dziwna sytuacja się rozgrywała? Czuła narastającą frustrację, ale powstrzymała ją. Nie chodziło o robienie sceny. Chodziło o zasadę. Mężczyzna znów przemówił, jakby szukał wymówki. Przeszkadzasz innym klientom, powiedział, ale jego słowa brzmiały pusto, bez przekonania. Karoline uniosła brew. Przeszkadzam? Powtórzyła, rozglądając się po Mikołajczyk po pokoju. Wszyscy wydawali się zajmować swoimi sprawami. Cicho rozmawiali, popijali drinki, jedli swoje posiłki. Nie było żadnego zamieszania, żadnego zgiełku. To miejsce publiczne, powiedziała, zachowując neutralny ton. Jestem tu tylko na posiłek, nie przeszkadzam nikomu. Ale im więcej mówiła, tym bardziej zdawała sobie sprawę, że coś tu nie gra. To nie była zwykła prośba o wyjście, to nie był przypadek. Dzieje się tu coś jeszcze, coś, czego nie rozumiała, ale była zdeterminowana, by się dowiedzieć. Wyjdę, powiedziała, patrząc mężczyźnie prosto w oczy. Ale tylko wtedy, gdy zrozumiem, dlaczego mnie o to prosisz. Myślę, że to sprawiedliwe. Menedżer wciąż stał w drzwiach, wpatrując się w nich obu, ale nie ruszył się z miejsca. Karoline czuła jego wzrok na sobie, ale nie drgnęła. Nie zamierzała ustąpić. Nie chodziło już tylko o nią. Chodziło o szacunek, o godność, o to, by nie pozwolić, aby ktoś deptał ją bez powodu. Ale czy dostanie wyjaśnienie, którego szukała? Czy to będzie walka, której się nie spodziewała? Tego jeszcze nie wiedziała. Ale jedno było pewne. Karoline nie była typem osoby, która się poddaje. I tak zaczyna się nasza historia. To, co wydarzyło się potem, to nie tylko opowieść o kobiecie i restauracji. To historia o tym, jak czasami musimy zmierzyć się z niesprawiedliwością, nawet w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Karoline nie szukała konfliktu, ale kiedy konflikt przyszedł do niej, nie odwróciła wzroku. Stanęła twardo, z godnością i spokojem i pokazała, że szacunek to nie coś, co można od tak odebrać. Ale to dopiero początek. Co stało się później? Jak rozwinęła się ta sytuacja? O tym opowiem wam w dalszej części, bo historia Karoline to coś więcej niż tylko jeden moment. To lekcja, która może dotyczyć nas wszystkich. Karoline siedziała przy swoim stoliku w Oak Room, a napięcie wokół niej zdawało się gęstnieć z każdą mijającą sekundą.
Mężczyzna w garniturze, który poprosił ją o wyjście, stał wciąż zbyt blisko, a jego sztywna postawa zdradzała, że nie czuje się w tej roli komfortowo, choć starał się to ukryć. Menedżer, który do tej pory milczał, obserwując wszystko z oddali, w końcu ruszył w ich stronę. Karoline zauważyła, że jego kroki były powolne, jakby chciał opóźnić nieuniknione. W restauracji zapanowała cisza, nie ta zwykła, kojąca cisza towarzysząca posiłkom, ale ciężka, wyczekująca, jakby wszyscy wstrzymali oddech, czekając na rozwój wydarzeń. Przepraszam panią, powiedział menedżer, gdy dotarł do stolika. Jego ton był neutralny, ale w jego oczach Karoline dostrzegła cień niepokoju. Mieliśmy skargę na ciebie. Te słowa zawisły w powietrzu, absurdalne i niepasujące do rzeczywistości, którą znała. Karoline mrugnęła, próbując zrozumieć, co właśnie usłyszała. Skargę na mnie? Powtórzyła, a jej głos był spokojny, choć w środku czuła, jak jej myśli zaczynają galopować. Jakiego rodzaju skargę? Menedżer zawahał się, a jego wzrok na moment uciekł w bok, jakby szukał odpowiedzi w ścianach restauracji. Obawiam się, że nie mogę ujawnić tej informacji, odpowiedział sztywno, a Karoline poczuła, jak w jej piersi narasta niedowierzanie. Mówisz mi, że zamierzasz poprosić mnie o wyjście z powodu czegoś, o czym nawet nie wiem? Zapytała, a jej ton stał się ostrzejszy, choć wciąż kontrolowany. Spojrzała na mężczyznę w garniturze, który milczał, a potem znów na menedżera. Przychodzę tu od lat. Nigdy nie sprawiałam problemów. Jeśli ktoś ma ze mną problem, zasługuję, żeby wiedzieć, o co chodzi. Menedżer westchnął, a na jego twarzy pojawił się grymas, który mógł być irytacją albo zmęczeniem. Trudno było to jednoznacznie ocenić. Przepraszam, ale zostałem poinstruowany, żeby poprosić cię o wyjście. Powiedział, a jego głos stracił wcześniejszą ostrość, przechodząc w coś, co brzmiało niemal przepraszająco. Karoline zmrużyła oczy. To nie była odpowiedź, której szukała. To była wymówka, pusta i niesatysfakcjonująca. Nie wyjdę, dopóki nie dostanę wyjaśnienia, oznajmiła, a jej głos był niski, ale stanowczy. Byłam lojalną klientką i nie pozwolę, by traktowano mnie w ten sposób bez powodu. Mężczyzna w garniturze poruszył się niespokojnie, jakby chciał coś powiedzieć, ale się powstrzymał. Menedżer spojrzał na niego, a potem znów na Karolinę. Przez chwilę wydawało się, że sytuacja utknęła w martwym punkcie. Nikt nie chciał ustąpić, ale nikt też nie wiedział, co dalej. Posłuchaj, zaczęła Karoline, a jej ton złagodniał, choć nie stracił na sile.
Nie próbuję sprawiać kłopotów. Chcę tylko zrozumieć, co się dzieje. Jeśli jest uzasadniony powód, dla którego mam odejść, pójdę, ale zasługuję, żeby wiedzieć, co to jest. Menedżer spojrzał na nią, a w jego oczach mignęła chwila wahania. To po prostu protokół, powiedział w końcu, a jego słowa brzmiały, jakby sam w nie nie wierzył. Protokół? Powtórzyła Karoline, a jej brew uniosła się w zdziwieniu. Przychodzę tu od lat. To miejsce zawsze było przyjazne. Co się zmieniło? Mężczyzna i menedżer wymienili spojrzenia. Krótkie, ale wystarczająco wymowne, by Karoline zauważyła, że coś ukrywają. Cisza między nimi przeciągała się, a ona czuła, jak jej cierpliwość zaczyna się wyczerpywać. Nie zamierzała się poddać, ale nie chciała też eskalować sytuacji bez potrzeby. Potrzebowała odpowiedzi, a oni najwyraźniej nie byli skłonni jej ich dać. W końcu menedżer odchrząknął i zrobił krok bliżej. To pochodziło od właściciela. Mruknął, a jego głos był cichy, jakby przyznanie się do tego sprawiało mu trudność. Karoline poczuła, jak jej serce bije szybciej. Właściciel, Joan. Kobieta, którą znała od lat, która zawsze była miła, uprzejma i troskliwa. To nie miało sensu. Joan? Zapytała, a jej głos zdradzał zdumienie. Znam ją od lat. Dlaczego kazałaby mi wyjść bez wyjaśnienia? Menedżer znów spojrzał na mężczyznę w garniturze, a ten w końcu przemówił. To nie tak, jak myślisz, powiedział cicho, a w jego tonie było coś przepraszającego. To po prostu nieporozumienie. Karoline przechyliła głowę. Nieporozumienie? Powtórzyła, a jej wzrok przesunął się po pokoju. Siedzę tu od godziny i nikt nic mi nie powiedział. Dlaczego nikt tego nie wyjaśnił, zanim to się rozrosło? Mężczyzna przestąpił z nogi na nogę, a jego oczy unikały jej spojrzenia. To nie chodzi o ciebie, okej? Powiedział, a jego głos stał się bardziej pilny. To nieporozumienie dotyczące niektórych twoich interakcji z innymi gośćmi. Właściciel pomyślał, że sprawiasz, że inni czują się niekomfortowo. Karoline zamrugała, całkowicie zaskoczona. Sprawiam, że ludzie czują się niekomfortowo, powtórzyła, a jej głos podniósł się o ton z niedowierzaniem. Jestem tu od lat i nigdy nie miałam skargi na swoje zachowanie. Jeśli ktoś poczuł się niekomfortowo, powinien był coś powiedzieć. Nigdy nie dano mi szansy, żeby to wyjaśnić. Spojrzała na menedżera, potem na mężczyznę, a potem znów na menedżera. Co dokładnie sugerujecie? Menedżer spuścił wzrok, unikając jej spojrzenia. Spójrz, powiedział cicho.
Nie chcę być w środku tego wszystkiego. Po prostu wykonuję swoją pracę, ale jeśli chcesz porozmawiać z Joan, może powinnaś do niej zadzwonić. Karoline poczuła przypływ triumfu, ale nie dała tego po sobie poznać. Nie zamierzała zadowolić się rozmową telefoniczną jako rozwiązaniem. Chciała prawdy, teraz. W porządku, powiedziała, a jej ton był ostry i zdecydowany. Zadzwonię do Joan, ale zanim wyjdę, chcę usłyszeć prawdę. Koniec z wymówkami. Koniec z unikaniem pytania. Menedżer otworzył usta, ale zaraz je zamknął. Karoline widziała, że jest rozdarty, między żalem a obowiązkiem. Cisza znów zapanowała, ale tym razem to ona miała kontrolę. Wyciągnęła telefon i wybrała numer Joan. Jej palce poruszały się szybko, z wyćwiczoną precyzją. Telefon zadzwonił dwa razy, zanim usłyszała znajomy, ciepły głos po drugiej stronie. Karoline, minęło trochę czasu. Jak się masz? Zapytała Joan, a jej ton był szczery, jakby nic się nie stało. Karoline wzięła głęboki oddech, zanim odpowiedziała. Wszystko w porządku, Joan, ale muszę z tobą porozmawiać o czymś pilnym. Jestem w Oak Room i właśnie poproszono mnie o wyjście przez twojego menedżera bez żadnego wyjaśnienia. Co gorsza, powiedziano mi, że w jakiś sposób sprawiłam dyskomfort innym klientom. Muszę wiedzieć, dlaczego to się dzieje. Zapadła cisza, a Karoline niemal słyszała, jak Joan przetwarza te słowa. Karoline, bardzo mi przykro, powiedziała w końcu właścicielka, a jej głos był pełen zaskoczenia. Nie miałam pojęcia, że coś takiego się dzieje. Ufam swojej załodze, ale jeśli doszło do nieporozumienia, musimy to wyjaśnić. Co dokładnie się stało? Frustracja Karoline nieco zelżała, słysząc szczerość w głosie Joan, ale nie zamierzała odpuścić. Jestem tu lojalną klientką od lat, Joan. Nigdy nie miałam problemu z nikim. Jeśli ktoś miał ze mną problem, powinien był mnie obsłużyć, ale nikt tego nie zrobił. Powiedziano mi, że złożono skargę na moje zachowanie, ale nikt mi nie powiedział, co rzekomo zrobiłam źle. Próbuję cieszyć się lunchem, a teraz proszą mnie, żebym wyszła. Joan westchnęła, a w jej głosie słychać było frustrację. Bardzo mi przykro z tego powodu. Znam cię od lat, Karoline. Zawsze byłaś pełna szacunku i uprzejma. Jeśli było jakieś nieporozumienie, to należało potraktować inaczej. Natychmiast porozmawiam z menedżerem. Tak nie postępujemy. Karoline poczuła, jak jej serce zwalnia. To nie były puste przeprosiny. Joan brała odpowiedzialność. Doceniam to, Joan, powiedziała, a jej głos złagodniał. Ale to nie chodzi tylko o mnie. Chodzi o to, żeby upewnić się, że tego typu rzeczy nie przytrafią się nikomu innemu. Nie chcę sprawiać kłopotów, ale nie mogę pozwolić, żeby to przeszło bez echa. Rozumiem, odpowiedziała Joan stanowczo. To naprawię. Zasługujesz na szacunek i upewnię się, że personel o tym wie. Chcę, żebyś czuła się komfortowo, kiedy tu przyjdziesz.
Rozmowa zakończyła się obietnicą Joan, że zajmie się sprawą. Karoline odłożyła słuchawkę i spojrzała na menedżera, który stał obok, unikając jej wzroku. Rozmawiałam z Joan, oznajmiła, a jej ton był spokojny, ale pewny. Jest bardzo zdenerwowana tym, co się stało i obiecała to naprawić. Menedżer odchrząknął, a na jego twarzy pojawił się cień ulgi. Masz rację, przyznał cicho. Powinienem był postąpić inaczej. Bardzo mi przykro z powodu tego, jak to się potoczyło. Karoline skinęła głową, ale nie zamierzała go całkowicie rozgrzeszyć. Doceniam, że z nią rozmawiałeś, ale całej tej sytuacji można było uniknąć, gdybyś po prostu odpowiednio się komunikował. Byłam płacącym klientem, który próbował cieszyć się posiłkiem. Nie powinienem zostać tak potraktowany. Menedżer spuścił wzrok, a jego policzki lekko się zaczerwieniły. Dopilnuję, aby to się więcej nie powtórzyło, powiedział poważnie. Karoline uśmiechnęła się lekko. Cieszę się, że to słyszę. Tylko upewnij się, że następnym razem komunikacja będzie kluczowa. Gdy odwróciła się, by odejść, poczuła na sobie spojrzenia innych klientów. Tym razem jednak były inne. Nie chłodne czy osądzające, ale pełne czegoś, co mogło być szacunkiem. Przejęła kontrolę nad sytuacją, stanęła w swojej obronie i pokazała, że spokojna pewność siebie może zdziałać cuda. Wyszła z Oak Room, a chłodne, marcowe powietrze wypełniło jej płuca. Konflikt się zakończył, ale jego echo pozostało w jej umyśle. Idąc w stronę samochodu, Karoline zaczęła analizować to, co się wydarzyło. Nie chodziło tylko o nieprzyjemną wymianę zdań czy niezręczność sytuacji. Chodziło o zasady, o szacunek, o godność, o to, jak traktujemy innych i jak pozwalamy, by nas traktowano. Weszła do restauracji, spodziewając się relaksu, a zamiast tego została zmuszona do walki o swoje miejsce. Ale nie wycofała się. Zachowała spokój, poradziła sobie z tym z gracją i otrzymała przeprosiny, na które zasługiwała. To, co ją uderzyło najbardziej, to fakt, że jej działania miały znaczenie nie tylko dla niej. Upewniła się, że menedżer i Joan zrozumieli, jak ważne jest odpowiednie traktowanie ludzi. Może następnym razem, gdy ktoś znajdzie się w podobnej sytuacji, personel zareaguje inaczej. Porozmawia, wyjaśni, zamiast stawiać mur. Karoline nie była dumna tylko z tego, że się obroniła. Była dumna, że wykorzystała swój głos, by coś zmienić. Wsiadając do samochodu, uśmiechnęła się do siebie. To nie była tylko historia o kobiecie, którą poproszono o opuszczenie restauracji. To była lekcja o sile szacunku do siebie, o znaczeniu komunikacji i o tym, jak stawanie w obronie tego, co słuszne, może prowadzić do pozytywnych zmian. Zastanawiała się, co pomyśleli inni klienci, którzy byli świadkami tej sceny.
Czy spojrzeli na to jak na zwykły incydent, czy może dostrzegli w tym coś więcej? Może sami byliby teraz bardziej skłonni zabrać głos, gdyby coś podobnego przytrafiło się im jadąc ulicą. Karoline czuła spełnienie. Poradziła sobie z sytuacją z klasą, a jej głos został usłyszany. To było wszystko, o co mogła prosić. Ale gdy o tym myślała, zdała sobie sprawę, że najpotężniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić w trudnych chwilach, jest zachowanie spokoju, stanie na swoim i żądanie szacunku, na który zasługujemy. To była lekcja, którą zabierze ze sobą, bez względu na to, co przyniesie przyszłość. Karoline stała na chodniku przed Oak Room, a chłodne marcowe powietrze owiewało jej twarz, przynosząc ulgę po napięciu, które jeszcze chwilę temu wypełniało restaurację. W rękach trzymała kluczyki do samochodu, ale nie spieszyła się, by wsiąść. Zamiast tego zatrzymała się na moment, spoglądając na znajomy szyld bistro, ten sam, który przez lata witał ją jak stary przyjaciel. Tym razem jednak widok ten budził w niej mieszane uczucia. To, co wydarzyło się w środku, nie było już tylko incydentem, który można zignorować i zapomnieć. To była chwila, która coś w niej zmieniła, może nie w sposób oczywisty, ale subtelny, głęboki, taki, który zostaje z nami na dłużej. Wsiadła do samochodu i zamknęła drzwi, ale nie odpaliła silnika od razu. Siedziała w ciszy, patrząc przed siebie na Main Street, która powoli budziła się do życia w popołudniowym świetle. Myśli Karoline krążyły wokół tego, co właśnie przeżyła. Nie chodziło już tylko o samo poproszenie jej o wyjście. To był tylko początek. Chodziło o to, jak zareagowała, jak stanęła w swojej obronie, jak nie pozwoliła, by potraktowano ją niesprawiedliwie. W głębi duszy czuła cichą satysfakcję, ale też coś więcej. Poczucie, że jej działania miały znaczenie, nie tylko dla niej, ale być może dla innych. Pomyślała o Joan, właścicielce Oak Room i jej szczerych przeprosinach. Rozmowa z nią była punktem zwrotnym. Nie tylko dlatego, że wyjaśniła sytuację, ale też dlatego, że pokazała, że Karoline miała rację, domagając się szacunku. Joan obiecała, że coś takiego się nie powtórzy, że personel zostanie przeszkolony, że komunikacja stanie się priorytetem. To nie były puste słowa. Karoline znała Joan na tyle dobrze, by wiedzieć, że dotrzyma obietnicy. Ale nawet gdyby tego nie zrobiła, Karoline i tak czuła, że wygrała. Nie chodziło o to, by ktoś inny naprawił sytuację. Chodziło o to, że ona sama wzięła sprawy w swoje ręce i nie pozwoliła, by jej głos został zignorowany. Włączyła silnik i powoli ruszyła ulicą, mijając znajome witryny sklepów i kafejki, które od lat były częścią jej codzienności.
W radiu leciała cicha melodia, ale Karoline ledwo ją zauważała. Jej myśli były gdzie indziej, wracały do klientów, którzy siedzieli w Oak Room i obserwowali całą scenę. Zastanawiała się, co o niej pomyśleli. Czy widzieli w niej kogoś, kto niepotrzebnie robił zamieszanie? A może dostrzegli w jej postawie coś, co sami chcieliby naśladować? Może któryś z nich, postawiony w podobnej sytuacji, przypomni sobie tę chwilę i też zdecyduje się zapytać, dlaczego. Karoline uśmiechnęła się na tę myśl. Nie była typem osoby, która szuka poklasku, ale jeśli jej działania mogły zainspirować choć jedną osobę do obrony swoich praw, to już było coś. Kiedy dotarła do domu, zaparkowała samochód i weszła do środka. W mieszkaniu panowała cisza, kontrast z pełną emocji atmosferą Oak Room był uderzający. Zdjęła płaszcz, powiesiła go na wieszaku i usiadła na kanapie z filiżanką herbaty w dłoniach. Patrzyła na parujący napój, a jej umysł wciąż przetwarzał wydarzenia dnia. To, co się stało, nie było wielkim dramatem. Nie było krzyków, awantur, rozbitych talerzy. A jednak czuła, że była to walka, tyle że cicha, prowadzona z godnością i spokojem. I właśnie w tym spokoju tkwiła jej siła. Karoline zawsze wierzyła, że szacunek to coś, co należy się każdemu, ale też coś, o co czasem trzeba zawalczyć. Tego dnia w Oak Room przypomniała sobie, że szacunek do siebie samej jest równie ważny, co szacunek dla innych. Mogła po prostu wstać i wyjść, kiedy poproszono ją o opuszczenie stolika. Mogła machnąć ręką, uznać to za drobnostkę i nie wracać więcej. Ale nie zrobiła tego. Zamiast tego zadała pytania, zażądała odpowiedzi i pokazała, że nie pozwoli, by traktowano ją jak pionek w czyjejś grze. I to przyniosło rezultat. Nie tylko wyjaśnienie, ale też zmianę, która mogła wpłynąć na to, jak Oak Room będzie funkcjonować w przyszłości. Sącząc herbatę, Karoline pomyślała o tym, co powiedziałaby sobie sprzed lat. Młodszej wersji siebie, która może nie miałaby odwagi, by się odezwać. Nie bój się, szepnęła w myślach. Masz prawo być słyszana. To była prosta lekcja, ale jedna z tych, które łatwo zapomnieć w codziennym pędzie. Teraz po tym wszystkim czuła się silniejsza, bardziej pewna siebie. Nie chodziło o to, że nagle stała się kimś innym. Chodziło o to, że przypomniała sobie, kim zawsze była. Kobietą, która zna swoją wartość i nie boi się o nią walczyć, nawet w najprostszych sytuacjach. Spojrzała przez okno na zachód słońca, który malował niebo odcieniami pomarańczu i różu. Dzień dobiegał końca, a wraz z nim zamykała się ta historia.
Ale Karoline wiedziała, że jej echo pozostanie, nie tylko w niej, ale może też w Oak Room, w menedżerze, w Joan, a nawet w tych anonimowych klientach, którzy byli świadkami jej spokojnej determinacji. To nie była wielka rewolucja, ale mały krok. Krok w stronę świata, w którym szacunek i jasność nie są przywilejem, ale prawem. Wstała, odstawiła pustą filiżankę do zlewu i uśmiechnęła się do siebie. Jutro będzie nowy dzień, a ona wróci do Oak Room. Nie z urazą, ale z podniesioną głową, wiedząc, że to miejsce, choć na chwilę zachwiało jej zaufaniem, wciąż jest jej sanktuarium. Tyle, że teraz to sanktuarium będzie lepsze. Nie tylko dla niej, ale dla wszystkich, którzy po niej przyjdą. I to, jak pomyślała, było warte każdej sekundy tej walki. Koniec.